Całą mocą. Adam, czekamy, czekamy na wielki wyczyn. Patrzę, wiatr jest dobry, ale poniżej jednego metra, trudne warunki, a więc y, trzeba się odbić wysoko, niczym ptak, a później zamienić w małego, wielkiego człowieka, rozpiętego między nadzieją zwycięstwa, naszymi marzeniami, leć bez końca, bez prawa ciążenia. No i co? Mi może trochę brakować. Nie udało się odlecieć tak daleko, jakbyśmy wszyscy chcieli. dwieście jedenaście i pół metra. Czy to starczy do tego, żeby pokonać Jakobsena? Czy starczy na medal? Czy starczyło dzisiaj na medal w tych dwóch ostatnich skokach? Uff. Teraz będzie czekanie. Czekanie na to, co przyniesie rozwiązanie z komputera. Te dwa pierwsze skoki wczoraj były lepsze. Wiatr był dziewięć i jest który? Trzeci. A więc, a więc za podium czwarte miejsce. Uff, to była chwila, która wydawała się wiecznością. Przegrał o cztery dziesiąte punktu z Jakobsenem. Cztery dziesiąte punktu w czterech skokach, gdzie skakali po dwieście kilkanaście metrów. Niebywałe, niebywałe. Simon Ammann, on po złoto. Po złoto. No i jak? Zobaczymy, co zrobi, czy będzie chciał dalej od innych. Tak. Jeszcze postawił sobie kropkę nad i, spadło z niego napięcie. No i dwieście trzydzieści sześć i pół metra. On jest drugi w historii, dalej skoczył tylko Björn Einar Romøren. Szczęśliwy Schlierenzauer, szczęśliwy Jakobsen. I pechowo dzisiaj o cztery dziesiąte punktu poza podium Adam Małysz. Dwa dni takich emocji i cztery dziesiąte. Czy jest w świecie sprawiedliwość?
Mistrz świata w lotach, mistrz świata na dużej skoczni, czterokrotny mistrz olimpijski na obu skoczniach Simon Ammann ma wszystko. Ma w tym sezonie klasę, wielkość, jakiej nie miał nikt od dawna. To jest sezon, który będziemy pamiętać, opowiadać po latach, że był taki Szwajcar, który zdominował wszystko, a tuż za nim był blisko cały czas Adam Małysz. I w tym ostatnim starcie wyprzedził go goniący Anders Jakobsen, ale o ile? O cztery dziesiąte punkt. Cztery dziesiąte punktu. Będę to powtarzał, bo to jest ile? To jest kawałek metra. Ułamek. To jest też mniej niż jedna wyższa o pół punktu nota u sędziów. Piąty Robert Kranjec, szósty Loitzl. Dalej Morgenstern Hajek, Romoren, Oli jedenasty, Kasai dwunasty. Tak dobrze skakał. I dzisiejszy rekordzista z własnym rekordem życiowym Kamil Stoch, dwieście osiemnaście metrów na miejscu szesnastym.